W sobotę 4 października rozwiązujemy quizy filmowe. Dzisiaj nie ma już Adriany ze mną, a jeśli ktoś chce zobaczyć dłuższy i specjalny odcinek, to z wczoraj polecam z 3 października. Było dużo Lindsay Lohan i Mean Girls, ale dzisiaj już wrócimy do naszego zgadywania serii tagline'ów w Sporcle, a reszta pozostaje oczywiście bez zmian, czyli codziennie kilka quizów, które pojawiają się raz dziennie. I pierwszym z nich jest Cinematrix, który ma 6 podpowiedzi i 9 tytułów filmowych do zgadnięcia. I podpowiedzi są następujące. Tytuł zawiera słowo the, tytuł ma jedno albo dwa słowa i w tytule występują podwójne litery, tak jak tutaj to T i T koło siebie stojące. W sensie nie, że na przykład dwie litery E są tu albo tu. Kenneth Branagh, Forest Whitaker i Geena Davis to reżyserowie albo aktorzy i aktorki. Okej, do Kennetha Branagh zróbmy sobie Murder on the Orient Express i mam nadzieję, że będzie wiedziało, że chodzi mi o jego wersję. Dobra. Peter, chciałbym bardzo zrobić Peter's Friends, ale okej, uda się, bo ma dwa słowa tylko i mam nadzieję, że będzie nisko. 4%. Podwójne litery w tytule. Chamber of Secrets, Harry Potter mógłbym zrobić. Czy chcę coś innego? Nie będę kombinował. Chamber of Secrets. TT jest w Harrym Potterze. Forest Whitaker. Czy Ghost Dog ma? Tak jest. The Way of the Samurai. 22%, ok. Phone Booth. Mam nadzieję, że nie jest The Phone Booth. I teraz może popełniłem błąd z tego powodu, że muszę wymyślić jakiś film z tymi podwójnymi literami w tytule. I Forest Whitaker jest w Arrival może być, jak najbardziej. Ok, 14%. I Geena Davis. The Long Kiss Goodnight. Shane'a Blackowa komedia akcyjna z lat 90. I robi się gorzej, bo Thelma and Louise nie pasuje i potem już nie pamiętam, gdzie Geena Davis za bardzo występowała. Bardzo charakterystyczna aktorka, zniknęła nieco, ale nie wymyślę jej filmów. Była w Beetlejuice, ok, była w The Fly. Jakie są najrzadsze filmy? <laughs> Stuart Little 3, bardzo, bardzo ciekawe. Framed, kartę z filmu i zgadujemy jego tytuł. Mutiny on the Bounty, mimo że łódki zdecydowanie jakieś za stare. Ojej. Funny Games. No, nawet nie ma na liście. Downton Abbey. Remains of ten. Na razie nie mam pojęcia, nie rozpoznaję w ogóle żadnego z obrazów, który widzę przed sobą.
Death on the Nile. To coś tutaj się zapowiada, jakby miało być Wielkim Gatsbym, ale no właśnie z 74 jak już. Dobra, okej, udało się. I czy mi się wydaje, czy to jest... To nie jest Robert Redford, nie? Ale potrzebowałem tutaj dopiero tego zdjęcia, żeby nawet skojarzyć, że w ogóle... Znaczy nie jestem zdziwiony, że Wielki Gatsby miał inne adaptacje niż to z Leonardo DiCaprio, ale nie są na pewno tak zapamiętane gdzieś tam w popkulturze chyba. 1985 rok, 19 kwietnia i mamy 5 najlepiej zarabiających wtedy tytułów. Kupujemy sobie podpowiedzi, nie wiem, kto to jest Jerry Paris, Steve Guttenberg i Bubba Smith. To musi być... I będziemy zgadywać po prostu Akademię Policyjną, aż trafię we właściwy numerek. First Assignment. Ok, wystarczyło do drugiej. Chyba ten sequel jeszcze jest taki w miarę wartościowy do oglądania. 3 miliony. Ojej, ok. Szybki kurs jazdy na drodze. Zobaczymy, czy o to będzie chodziło. John Murray, Jennifer Tilly, James Keach. Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest. Moving Violations, czemu nie? Warner Brothers. Matthew Broderick i Rutger Hauer. Żadna siła w niebie nie wypuści ich i żadna siła na ziemi ich nie uratuje. Będzie jakieś takie aniołowe, ale... O, okej. Nie, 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 przepraszam, to jest Ladyhawke. Tak, rzeczywiście Michelle Pfeiffer grała, ale ojej, jaki młody Matthew Broderick i Rutger Hauer też chyba grał jakiegoś rycerza, mi się wydaje. Universal, 29 milionów. Powiedziano 16-letniemu Rockiemu Dennisowi, że nigdy nie będzie jak ktokolwiek inny, więc zdecydował, że będzie lepszy. Cher i Sam Elliott. I reżyseruje Peter Bogdanovich. To jest Paper Moon, nie? Kurde, nie wiem. Mask. Ok. I Orion Pictures i kupuję ten długi tagline. Okej, nie mam pojęcia. Był już ten film w quizach na pewno. A może nie? Desperately Seeking Susan. Mamy Rosannę Arquette i mamy Madonnę. Trudny tydzień w kinie w kwietniu. Dobrze, przechodzimy do Cine to Nerdle. Mamy 16 podpowiedzi, 5 tytułów filmowych, które musimy znaleźć, układając cztery kratki w rzędzie albo w kolumnie, tak żeby dotyczyły jednego filmu. Dobra, zacznijmy sobie od tego Davida Finchera.
Nie, nie zrobimy Davida Finchera. Zrobimy wyreżyserowany przez Marka Webba, słucha zespołu The Smiths, Joseph Gordon-Levitt i brakuje mi... Czego mi brakuje? Dobra, wrócimy. Julianne Moore gra? Nie. Historia jest nielinearna? Nie, to też nie jest prawda. The Lizard. Swinton, Fassbender i Fincher to jest The Killer. Brolin chyba nie gra w tym, nie? To znaczy The Lizard. <laughs> Horror, nielinearna historia i Josh Brolin to jest Weapons, Missing Children. Dobrze, New York City po prostu. Okej, wow, jeszcze inaczej. The Lizard. O matko. Julianne Moore, Scarlett Johansson i Addiction. Jak mam zrobić tego killera? Julianne Moore? Nie. Lisa, słucha The Smiths chyba faktycznie tak jest. Dobra. Zróbmy tak, tak i... A, historia jest nielinearna. Dobra, okej, to nie... I tutaj będzie Emma Stone, Scarlett Johansson i Joseph Gordon-Levitt. Nie wiem. New York City, The Lizard i directed by Marc Webb. Emma Stone jest Spider-Man, Amazing Spider-Man. A to jest Don Jon. Okej, faktycznie. I Addiction tutaj to nie jest narkotyki ani nic takiego, tylko seks. Dobra. Drugi quiz. Tym razem mamy 16 tytułów filmowych zamiast podpowiedzi i mamy 5 motywów, które łączą po 4 z tych filmów. Kinds of Kindness od razu mi podpowiada albo Emma Stone, albo Yorgosa Lanthimosa. Mamy też Poor Things. Czy jestem w stanie dołożyć tutaj... Dobra, jeszcze inaczej. I, Tonya, Once Upon a Time in Hollywood. Come on. <laughs> We live in time. Thunderbolts. Come on. Dumb Money. Different Man jest Sebastian Stan.
Ja nie wiem, czy go wyfiguruje jeszcze w innym filmie. Chyba nie był w Emily the Criminal. My Old Ass. Okej, Eyes of Tammy Faye, The Social Network i Spider-Man No Way Home. Andrew Garfield? Przepraszam, musiałem na chwilę zapauzować, bo dziwne dźwięki w domu dochodziły, ale chyba któryś z sąsiadów dziwnym odkurzaczem odkurza. Dobra, Andrew Garfield, We Live in Time. <clears throat> The Substance, Once Upon a Time in Hollywood i bardzo bym chciał zrobić Margaret Qualley tutaj, ale Dumb Money, Different Man i I, Tonya. Thunderbolts, Sebastian Stan, ok. Poor Things, Kinds of Kindness jest Margot Qualley i Aubrey Plaza i filmy, w których grają kogo? <sighs> Filmy o pieniądzach, o Poor Things. Nie wiem jak ten. A może powinienem zrobić filmy superbohaterskie? A, spotykają inną wersję samego siebie. My Old Ass nie widziałem, a to jest chyba coś w stylu, że Aubrey Plaza wraca jakby mentalnie czy tam spotyka swoją młodszą wersję siebie. A Different Man to jest film z Adamem Pearsonem, czyli z aktorem ze zniekształceniem twarzy, który, no, rola Sebastiana Stana też tak tutaj wygląda i Spider-Man No Way Home, trzech Spider-Manów spotyka się razem. Cine to Nerdul Critical. Kolejny quiz, w którym mamy recenzję użytkowników serwisu Letterboxd i po nich zgadujemy tytuł filmu. Nie zrozumiałem cokolwiek, <laughs> kto cokolwiek mówił, ale i tak mi się bardzo podobało. Zastanawiam się, czy to nie będzie jakiś film Christophera Nolana, któremu zawsze zarzuca się, że jego dialogi są niesłyszalne. Okej, ktoś opisuje, że jest epizod bajki SpongeBob, gdzie SpongeBob i Squidward pracują w Krustym Krabie w nocy i konfrontują Hash Slinging Slasher, czyli to sugeruje mi, że to może być jakiś horror. Zobaczmy Terrifier. Idziemy dalej. Ok, coś klaustrofobiczne tutaj się dzieje. O, ja nie. Mermaid Tale in Love. Okej, czyli będzie jakiś zagraniczny film. Okej, spróbujmy The Handmaiden. Okej. Parasite?
No dobra, to wszystko wiemy. Jest czarno-białe. A, nie wiem co mówili, będzie The Lighthouse, bo mówili w tym akcentach i głosem dopasowanym do czasu, kiedy było kręcone i faktycznie nie był to zagraniczny film z perspektywy Amerykanina, ale dialogi równie dobrze mogły być. Dobrze, i mamy The Daily Burgle, gdzie mamy skarbiec filmowy, do którego włamujemy się, zgadując tytuły filmowe, które mają zawierać słowa, które znajdują się tutaj w tym prostokącie. I słowa są następujące. Strzała, plaża, koń, Paryż, zemsta, statek, świątynia, tunel i wojna. Zróbmy War Horse. Spróbuję jakimiś samymi wojennymi filmami. Dobra, to się udało. Spróbujmy Inglourious Basterds. Spróbujmy Saving Private Ryan. To jest to ekstra. I teraz tunel i strzała. I co to Bold Projectile? To może Robin Hood. A czemu nie faceci w rajtuzach? Musiało być Arrow i Tunnel. Wpiszemy po prostu film Tunnel, może będzie na liście. Ok, nie ma na liście. Był taki film z Rocky, to jest Sylvester Stallone, który dział się w zapadającym się tunelu, ale nie przypomnę sobie jego nazwy. Subway, ok. Midnight Meat Train. Ok, przynajmniej to się udało. I zobaczmy, jaki film łączył wszystkie podpowiedzi naraz. Troja. Ok. I teraz, tak jak mówiłem, wracamy do listy tagline. Ok, nie oceniaj książki po jej kolorze włosów. To jest legalna blondynka. Strach jest wiadomością. Ciekawe. Nie był Mesjaszem, tylko niegrzecznym chłopcem. Life of Brian. Podkreśl negatyw, to co negatywne. Bardzo ciekawe, nie wiem. Ok, muzyka była jego pasją, a przeżycie było jego arcydziełem. Tu mi przychodzi The Pianist, tak, The Pianist, bo to jest nie The Piano, tylko Pianist. Nie widziałem Adriana Brody'ego, ale chodzi oczywiście o Szpilmana. Przybyli, odtajali i podbili. Wydaje mi się, że to musi być Ice Age. Historia, która zaczyna się tam, gdzie wszystko się kończy. No co, Black Hole? Bo czarna dziura? Najpierw przychodzi miłość, potem przesłuchanie. Meet the Parents. Zło na morzu. Ghost Ship.
Kiedy powiedział tak, tak naprawdę nigdy nie powiedział, co zrobił, bo mamy słowo do, które jest True Lies, bo chodzi o to, że Arnold Schwarzenegger oszukiwał swoją małżonkę Jamie Lee Curtis, że jest szpiegiem. Przygotuj się do bycia wysadzonym z wody. Wydaje mi się, że będzie Pirates of the Caribbean, albo wrócimy. Od zera do bohatera do zera. Jestem prawie pewien, że to będzie Oh Brother Where Art Thou. Okej. Ona rządzi, ona rządzi, ona rządzi. To jest Princess Diaries. Co się dzieje, kiedy śpisz? Paranormal Activity. Yep, that's... Cały czas pozostaje jedno ze straszniejszych wrażeń, kiedy oglądałem to w komputerze, który mieliśmy wsadzony dosłownie do szafy i zasłaniałem oczy, kiedy zaczynała się noc. I mówię, nie, <laughs> nie, nie wsadzajcie mnie tam znowu. Mają plan, ale nie wiedzą, co dalej. To będzie Oh Brother Where Art Thou? Fear is the message, czyli Where a Stranger Calls. Podkreśl negatyw, wrócimy do tego. Pirates of the Caribbean, to będzie The Jerk i Accentuate the Negative będzie Ghost World, którego nie znam. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!